Szczęśliwa ze swojego życia, ale jednocześnie właśnie moje skłonności do ryzyka są coraz większe.
Jest głód na więcej.
Jest głód na więcej. I jest tak, wiesz, na zasadzie zobaczmy, co się wydarzy, nie? <laughs> A jednocześnie jakby, wiesz, też w Polsce jest bardzo dużo tematów tabu. Między innymi temat śmierci. My nie mamy z tym problemu. Bardzo często o tym rozmawiamy, zdajemy sobie sprawę, wiesz, że jakby uprawiamy sport podwyższonego ryzyka, aczkolwiek uważam, że ja w driftingu akurat jestem o wiele bardziej bezpieczna niż na ulicach Warszawy. Natomiast, no ale inne rzeczy, jakieś czy quady, czy offroad, no to jak jedziesz spokojnie, to można, może być fajnie, ale
Przede wszystkim najbardziej ekstremalnym, co robimy w życiu, to jest prowadzenie własnej działalności gospodarczej w tym kraju.
<laughs> to też, to też, tak, to extreme sports.
Żeby było jasne, także jak ktoś zamierza otworzyć biznes w Polsce, szacun, to jest top of the top ekstremalnych sportów. Naprawdę nic więcej nie trzeba.
Tak, ale chodzi o to, że rzeczywiście jakby ponosimy te ryzyko, w związku z czym też wielokrotnie o tym rozmawiamy. My nie mamy, nie jesteśmy małżeństwem formalnie, natomiast spisaliśmy akty notarialne, podpisywaliśmy testamenty, tak żeby było wszystko absolutnie wyczyszczone i tutaj sprawa uregulowana, nie było z tym problemu. I, i wiesz, i to jest tak, że ja też jestem z tym pogodzona, tak? Ja jedyne, o czym myślę, to, no Mariusz jest dorosłą <laughs> osobą, więc sobie świetnie poradzi, to żeby moje psy miały dobre za, zabezpieczenie.
No dobra, dobra.
I, i ja wiem, że ja wiem, że wiesz, że akurat jeżeli chodzi o Tequilę i Borysa, to były moje psy i one absolutnie to były moje dzieci i nawet jak myśmy się kłócili z Mariuszem i Mariusz mówił, że traktujesz mnie jak te psy, ja mówiłam, chciałbyś.
One będą lepiej niż ja.
<laughs> One absolutnie były dla mnie mega priorytetem i, i kochałam je bardzo i się o nie zawsze martwiłam. E, natomiast wiedziałam oczywiście, że Mariusz się nimi zaopiekuje, natomiast to były po prostu, on, on był jako ten trzeci, e, <laughs> doszedłeś do nas, one były pierwsze.
Pies.
Natomiast obecnie nasza korba, no to on ma, wiesz, korbę na jej punkcie, więc absolutnie wiem, że cokolwiek mi się wydarzy, to, to ten pies będzie miał e, najlepiej na świecie, więc <laughs> właśnie, ona już przyjęła.
Przejmie twoje łóżko.
No bo